Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o dwóch obszarach, w których prowadząc szkołę niekoniecznie masz wiedzę na ten temat, że tak naprawdę masz jakąś odpowiedzialność. Mam na myśli obszar dyskusji, forów, WhatsAppów i tak dalej oraz obszar sztucznej inteligencji. To są dwa miejsca, gdzie no, bardzo często działając nie zdajemy sobie sprawy, że jakaś odpowiedzialna, e, odpowiedzialność na nas spoczywa. Pierwsza rzecz, no to w takim razie to dyskusja. Nieraz dobrze to wiemy, są jakieś fora rodziców, są jakieś grupy na WhatsAppie, coś takiego. No i naturalnie nie życzę tego, ale może się zdarzyć, że dyskusja na tych forach stanie się dość gorąca. Być może ktoś, rodzic, być może ktoś inny, uczestnik tej dyskusji w jakiś sposób na przykład drugą stronę obrazi. Być może nastąpi jakaś inna forma naruszenia prawa. Może to być powoływanie rasizmu, może to być promowanie jakichś postaw, które są niezgodne z prawem. Z innej beczki może to być na przykład po prostu naruszenie praw autorskich. Za każdym razem, jeżeli mamy do czynienia z tym, że uczestnik takiego forum, uczestnik takiego WhatsAppa, uczestnik generalnie tej dyskusji ma y, poczucie, że prawo mogłoby zostać złamane i on tak uważa, że ktoś inny to zrobił, no to pojawia się wątek tego, że ktoś powinien się tym zająć. No i jak pewnie się słuchając tego materiału domyślasz, chodzi o ciebie. Jeżeli jest to forum pod twoją egidą dotyczące, nie wiem, na przykład rodziców twoich uczniów, jeżeli jest to WhatsApp polegające na tym, że właśnie tam są te osoby, no to to ty pełnisz tu rolę osoby odpowiedzialnej, moderatora, zwał jak zwał, i to ja do ciebie jako uczestnik, który jest niezadowolony z jakiejś formy naruszenia prawa, mogę się zwrócić. To wynika z przepisów, które nazywają się D S A. D S A to taka unijna regulacja, o której w razie potrzeby oczywiście znajdziesz więcej, ale kluczowe jest to, żeby wiedzieć, że właśnie z tego D S A wynika, że ja, będąc niezadowolonym z tego, że coś nie tak dzieje się na twoim forum, na twojej platformie, gdzie można wymieniać się dyskusją, mogę zwrócić się właśnie do ciebie, a ty musisz sobie z tym radzić. Co to znaczy w praktyce? Że ta odpowiedzialność powinna w jakimś stopniu być sprocedurowana, nazwijmy to. Powinna istnieć procedura radzenia sobie z tym. A więc do kogo ja się mogę odezwać? Którędy? Jakim kanałem? W jakim terminie? W jakim terminie ty i ten kanał, który reprezentujesz, odpowiesz? Jak to zrealizujesz? Jak podejmiesz decyzję? Czy na przykład, jeżeli do tego dojdzie, poinformujesz drugą stronę o tej decyzji, na przykład o usunięciu komentarza. Czyli ja mówię, że pan Bartek coś napisał nie tak, ty usuwasz komentarz pana Bartka, czy ten pan Bartek będzie o tym wiedział? Czy ten pan Bartek będzie mógł się od tego odwołać? Jeśli będzie mógł, to w jakim trybie będzie mógł się odwołać ponownie? I tak dalej, i tak dalej. A więc procedura, z której wynika to, że istnieje jakaś metoda radzenia sobie z tym, że w toku tego forum istnieje naruszenie prawa, oraz procedura, z której wynika, jak to przebiega i jak sobie z nią w pewnym sensie będziemy potencjalnie radzić. No i tutaj mamy też analogiczną w pewnym sensie sytuację, jeżeli dotyczy to sztucznej inteligencji, a więc drugiej rzeczy, o której mówiłem w kontekście potencjalnej twojej odpowiedzialności. Wiemy dobrze, że tak jest i że prawdopodobnie jeszcze przez dłuższy czas będzie, że sztuczna inteligencja lubi do nas myśleć. No, nazywa się to potocznie halucynacją, tak? Wiemy też, że stety, niestety coraz częściej podejmowane na temat naszego życia jakieś decyzje są właśnie przez sztuczną inteligencję. I wracam tu do punktu wyjścia. Kto odpowiada? Taki przecież jest tytuł naszego spotkania. A więc kto odpowiada za tę nieszczęsną sztuczną inteligencję? Jeżeli ty wygenerujesz coś sztucznej inteligencji, na przykład zadanie do swojej szkoły, na przykład odpowiedź na jakieś pytanie, na przykład jakieś pismo prawne i tam są, mówiąc wprost, bzdury, no to nie wykręcisz się, nie pozbędziesz się odpowiedzialności, twierdząc, że mamy do czynienia z tym, że no Jezu, przecież to była sztuczna inteligencja, co za problem, dlaczego tutaj wokół tego robimy jakąkolwiek aferę i tak dalej. Nie wykręcamy się tym, że to jest sztuczna inteligencja, a na, na pewno nie robimy tego skutecznie. Natomiast jeżeli ja padłem ofiarą, użyję takiego sformułowania, decyzji na mój temat, na temat mojego życia, na przykład w kontekście twojej szkoły, podjętej przez sztuczną inteligencję, no to absolutnie mam możliwość odwołania. I znów wynika to z przepisów unijnych, na przykład z A I Act, ale z wielu innych, że powinienem ostatecznie mieć możliwość kontaktu z człowiekiem i że ten człowiek jednak rozstrzygnie to, nie mówię, że tak, tak samo czy inaczej, ale w ogóle, że jednak zrobi to człowiek, a nie, że ta, nazwijmy to wprost, bezduszna maszyna będzie decydować o moim życiu, no bez mojej wiedzy, akceptacji i przede wszystkim znajomości potencjalnie kryteriów, na jakich to, to następuje. Podsumowując zatem wątek odpowiedzialności, odpowiadasz za swoje fora, WhatsAppy i tak dalej, jeżeli są pod twoją egidą i musisz mieć procedurę realizacji jakichś prób usunięć na przykład rzeczy, które są naruszające prawo, zgłaszania, reagowania, odwoływania się i tak dalej. Analogicznie odpowiadasz za to, co wypluła ci sztuczna inteligencja, również za warianty zmyślone. Odpowiadasz za to, że decyzję na temat czyjegoś życia podejmuje sztuczna inteligencja, musisz dać również możliwość procedury, odwołania i tak dalej. Generalnie rozmowy z człowiekiem w kontekście tej sztucznej inteligencji, żeby ten człowiek mógł sobie jednak z nią <laughs> porozmawiać, nie tylko, ale także z człowiekiem. Pamiętaj proszę o tych odpowiedzialnościach. Życzę powodzenia w twojej dalszej działalności.